Witam, witam. Mamy piękne niedzielne przedpołudnie. Właśnie się rozpogodziło. Z rana nie było tak super i niestety nie zdecydowałem się pojechać do siebie na farmę. A jednak przygotowałem tutaj nasiona papai i nasiona a, dyni, które właśnie się moczą. Sprawdzam, które przeżyją, a które pójdą na odstrzał. Tutaj dwie miseczki. W jednej miseczce nasiona dyni, w drugiej misce nasiona papai. One już tutaj są dwadzieścia cztery godziny. Także powoli widać, które nasiona są martwe. Te, które się unoszą, pójdą do niczego, pójdą do wyrzucenia. Natomiast te, które utonęły, są potencjalnie dalej płodne i wypuszczą. Dam im jeszcze, powiedzmy, nie wiem, kolejne dziesięć godzin. Dobra, pestki posiedziały już w wodzie kolejne dziesięć godzin, tak mi się wydaje. E, więc to w sumie daje trzydzieści trzydzieści pięć godzin, więc już można je spokojnie posegregować na te dobre i na te, które można odrzucić. E, pestki, które pływają na wierzchu, e, to są martwe pestki, ich się będziemy za chwilkę pozbywać. Przechodząc dalej do pestek dyni, tutaj też troszkę przepłukałem wodę, żeby była czystsza i bardziej widoczna. Z tych pestek nie będzie nic, natomiast te, co na dole są, będzie można to zamieszać, ale i tak dobre pestki są na dnie, złe pozostałe u góry. Dobra, więc przejdźmy do wyciągania tych pestek. Zrobię to łyżeczką. Pestki papai, a tych martwych, jak widać, jest dużo więcej, e, niż w przypadku pestek dyni. Pestki już przygotowane, także ja je wsadzę za chwilę do woreczka, gdzie będą mogły sobie spokojnie kiełkować przez następne kilka dni. Ok, na stole mam już przygotowane wszystko, co potrzeba, żeby wystartować te pestki. Mówiłem, aby te pestki zapakować, e, w, w torebki takie jak powiedzmy do mięsa, takie te, te ziploki, jak to się nazywa. Ale takie pudełko też się nada. Sens w tym, żeby po prostu, e, ta wilgoć się utrzymywała, a żeby te chusteczki, które będą, że tak powiem, domem dla tych pestek przez najbliższe kilka dni, nie wyparowały, żeby te pestki były non-stop wilgotne. Dlatego ja ma użyję takiego pudełeczka, też się nada i zabieram się do pracy. Dobra, mam tutaj pudełko, to będzie domek, e, dla papai przez najbliższe kilka dni. Mam też zwykłą serwetkę.
I mamy tutaj pestki już odcedzone. Także po prostu je tutaj przełożę. Trochę wiatr wieje, żeby mi tego nie zwiało. O. Nie muszę mieć jakoś dużo miejsca. Ważne, żeby tą serwetkę później zamknąć, zakryć. Dobra. Tutaj chyba wystarczy. Zawijmy to w taką niewielką paczkę. To nie ma pływać, to po prostu ma pozostać wilgotne. Mam tutaj kolejną serwetkę na, na drugą porcję pestek. Tu już pójdą chyba wszystkie. Myślę, że z osiemdziesiąt procent ich na pewno wykiełkuje, czyli powiedzmy tyle papajków będzie. Potem jeszcze zrobię selekcję tych drzew i wybiorę po prostu te najsilniejsze, żeby no, były zdrowe, smaczne owoce. Dobrze, mam już tutaj obcedzone pestki dyni. Mam też swoją serwetkę. Tych pestek też jest sporo. Rozłóżmy je troszkę nawet gęściej. I znów to samo. Zawijamy w taki maleńki pakunek. Wrzucam to wszystko do mojego kolejnego pudełeczka. Znów to troszkę skropić wodą. Mam tutaj dwa pudełka z pestkami. Teraz schowam je gdzieś do szafy, e, gdzieś, gdzie będą miały temperaturę pokojową. Ważne, żeby nie zostawiać ich na słońcu, nie zostawiać ich gdzieś, gdzie się przegrzeją. E, także szafa będzie odpowiednim miejscem. Też fajnie by było, żeby było ciemno, zwłaszcza jeśli mamy takie pudełeczka przeźroczyste albo właśnie te woreczki foliowe, to dobrze, żeby one były w jakimś miejscu ciemnym. Witam, witam bardzo serdecznie. Minęło już sześć dni. Za mną ktoś tam szlifuje coś. Mam nadzieję, że tego bardzo mikrofon nie ściągnie. Chciałbym Wam pokazać, jak rozwinęły się te pestki, które sadziłem w zeszłym tygodniu. Zobaczmy, co tutaj się dzieje. Mamy dwa pudełeczka. Tutaj były pestki dyni. Rozwińmy to. Korzonki już zaczęły przebijać, więc bardzo dobrze. Pierwsze białe, delikatne korzonki. Pestki ładnie powychodziły. Zobaczmy dalej. Kolejne korzonki. Nie będę otwierał już kolejnych. Widzę, że one, one całkiem dobrze się mają. Nie, niekoniecznie trzeba to robić, ale zmienię ich kolejność. Te dam tutaj, te dam na środek, a te, co były na dole, wrzucę na górę. Zamknę to jeszcze. To już można, może się nadawać do sadzenia. Eee, jeszcze sobie chwilę poleży, bo tego nie będę robił dziś. A tutaj mamy pestki papai. Jak to wygląda? Chusteczka trochę zmieniła kolor. Zobaczymy, czy coś tutaj się wydarzyło. Papaje ogólnie potrzebują więcej czasu niż dynia. Dynia rośnie jak szalona. A papaja A papaja tak, jeszcze potrzebuje czasu. Jeszcze nie wypuściły nic, chociaż... Chociaż... Nie wiem, czy te takie gluciki, co tutaj widać, nie wiem, czy je widać. To jest początek, więc one zaczęły już coś tutaj puszczać, ale jeszcze, jeszcze to nie jest to. One jeszcze potrzebują tydzień. Tak. Tutaj podobna sytuacja. O. Jest coś, ale bardzo małe. Jak mówię, nie wiem, czy to będzie widać. Oby było. Jeszcze, jeszcze kolejne sześć dni na papaję. Myślę, że dynię będę wsadzał. Zamykam paczkę. Ta będzie lądowała w szafie jeszcze na kolejny tydzień, natomiast tą jutro zabieram na farmę i coś będziemy z tym robić. A jeśli podoba Ci się mój kanał, podoba Ci się to, co robię, proszę zalajkuj, zasubskrybuj i wciśnij dzwonek. Wtedy dowiesz się najszybciej o tym, co nowego dzieje się na Palawan oraz na farmie kokosowej. Trzymajcie się, pozdrawiam, hej.